No hej moi kochani, witam was już w trzecim vlogu i tak, to jest moja nowa maskotka kanału, czyli Annabelle, bo no Kira, ta short hairka, to ma na imię Kira. A dlaczego teraz mm, właśnie ta, ten baranek jest moim, moją maskotką kanału? A to z tego powodu, że po prostu moja fanka narysowała mi przepiękny fanart z owieczką i pomyślałam, że w ramach podziękowania zrobię na, kil- na jakiś czas owieczkę jako, no, jako po prostu maskotkę kanału. Tak, witam Was już w trzecim vlogu. Zdarzyło się trochę złych i dobrych sytuacji w moim życiu, ale chciałabym na chwilę zawiesić kanał, czyli na przykład takie seriale albo coś. I usunęłam pierwszy odcinek My Boyfriend, no bo ponieważ nie miał w ogóle wyświetleń i źle zaczęłam w ogóle, fu. No i tak, chciałabym ogłosić, że zawieszam na chwilę kanał. Oczywiście będą jakieś tam pojedyncze filmiki, na przykład z Cookies, no albo jakiś na przykład jeden teledysk, ale na jakiś czas zawieszam kanał. No a gdy będzie mm, pierwszy odcinek nowego serialu, to wtedy to oznacza, że odwieszam kanał i że będzie on regularnie prowadzony. Jak do tego czasu, no i ogólnie tak, Cookies L P S przychodzi do mnie we wtorek, a we wtorek mam mm, wycieczkę, czyli po wycieczce raczej się od razu spotkamy, bo jesteśmy razem w klasie. No i tak, no, ogólnie będzie, myślę, że fajnie. Nagramy jakiś best friends tag, trochę jej pomogę tam w nagrywaniach, pokażę jej wszystko. No, ogólnie wiecie, o co mi chodzi. I jeszcze takie P S, bardzo mi się podoba jej serial z humorem. Jest oryginalna na pewno, bo opowiada tam kawały, a ja bym na to nigdy nie wpadła, tak prawdę mówiąc. No i oczywiście te dni mojego życia też bardzo fajne, ale jeszcze jej dam troszeczkę porad, jak to dobrze zrobić. Tak, bo uważam, że no, po prostu jej filmiki, no, trochę jeszcze potrzebują dopracowania, moim zdaniem. Nie wiem jakiej, ale moim tak. I postaram się, aby jej filmiki osiągnęły może i nawet większą oglądalność niż moje, ale po prostu chcę, aby, no, aby po prostu mogła się cieszyć i robić to na przykład, no, po prostu coraz lepiej. Dam jej kilka porad, uwag, a w sumie krytyka y, pomaga w doskonaleniu, a więc krytykujcie w komentarzach. Tak, y, łapki w dół też będą mile widziane, ponieważ chcę jeszcze, bo jak komuś się nie będzie podobał film, no to będę wiedziała, co muszę w nim dopracować i się pewnie domyślę.
A więc jak coś tam komuś nie pasuje, to niech napisze w komentarzu. Ja chętnie to bym dopracowała już w następnych filmach, żeby takiej osobie takie rzeczy już nie przeszkadzały. No i po prostu, żeby moje filmy były coraz bardziej doskonalone. Tak. No, a dzisiejszy temat vloga, no to w sumie moje filmy. Tak, moje filmy, czyli na przykład, no tak jak już mówiłam, czyli te komentarze, krytyka, wszystko. I najgorszy temat może na dziś hejt. Chyba to już był, ale co z tego? No, hejter to taki, no już wam kto, mówiłam, kto to jest. <sighs> Nie dostałam jeszcze żadnego hejtu, coś dziwne, bo moje filmiki są do dupy. No, przynajmniej ja tak uważam, nie wiem jak kto inny uważa, ale ja uważam, że moje filmiki są do dupy i to tak kompletnie. Dobra, zmyślam, nie miałam po prostu tematu, a więc wymyśliłam temat Death Note. Moim zdaniem poprawna nazwa powinna wyglądać a, tak jak przed chwilą był Death Note. Tam, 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 mam dla was ciekawostkę, która... Mm, to bardziej się chyba już ten vlog zamienia w program, ale po każdym vlogu, po tych tematach, z jednym z tematów, będę starała się y, stawiać to na stoliku, abyście wiedzieli, co było w poprzednich tematach i żeby to też była jakaś ozdoba. A to jest moje nowe tło do mm, vlogów. No i ogólnie tak, to już by był chyba koniec vloga. Ale tak chciałabym jeszcze szybko ogłosić, że chyba najbardziej prawdopodobnie pojawi się we wtorek odcinek z Cookies L P S i oczywiście zapraszam do jej kanału, bardzo fajne ma <laughs> seriale. No a wracając do stolika, to mój vlog się chyba przekształca w program już powoli. No a tutaj po prostu będę stawiała różne rzeczy, kładła, no. I jeszcze tak, żeby nie było pusto w tym vlogu, to mam jeszcze temat jedzonko. Tak, jedzonko pyszne, najpyszniejsze i fujowe. Jedzonko kojarzy mi się z pysznymi słodyczami, ale też na przykład z owocami różnymi, y, warzywami oraz y, bardzo ładnymi potrawami, ciastami i ogólnie. Tan, tan, tan! I znowu coś mamy na nasz stolik. Tak. W przyszłości może coś będę wieszać, na przykład jakieś plakaty albo coś. Oj, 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 ale chyba ten stolik będziemy musieli zmienić na większy. No cóż, trudno.
No, po prostu. No, jedzenie. Pyszne, pyszne, pyszne. Ja nie jem za dużo, mam niedowagę. No, mam metr pięćdziesiąt i ogólnie mam, no, mam metr pięćdziesiąt dwa w sumie tak już dokładniej. No, mam niedowagę. <laughs> Jestem w klasie sportowej. No i ogólnie po prostu lubię sport, no i <laughs> za dużo ja nie jem. Chociaż czasami jak już idę do szkoły, to kupuję sobie y, chipsy, kole, żelki, gumy, no. I potem, <laughs> o Jezu, w domu nie dam rady dojść do domciu, chociaż mam blisko od szkoły, dosłownie dwie ulice. No i jak idę już do domu, to tak e, jestem pełna, nie? Po tej coli, po chipsach, po żelkach, po gumach, fu! Tak, i takie P S, nie? U nas na matmie można żuć gumę. Szkoda, że na, inni, że, że na innych lekcjach nie można żuć gumy. Szkoda. No, ale cóż poradzić. No, a więc już dzięki bardzo za oglądanie. Krytykujcie w komentarzach. No, komentujcie, krytykujcie, y, łapki i subskrypcje. Dzięki za oglądanie. Pa! O kurde, dobra. P S. Bye!